Jeszcze raz pytanie.
Wiecie, jakie jest inżynierskie przysłowie? Jak się nie da czegoś naprawić, to posłuż się większym młotkiem.
Moim projektem będzie mała elektrownia szczytowo-pompowa, napisanie programu pracy elektrowni i w późniejszej fazie makieta.
Też modułami Modbus, R S dwieście dwa.
Dlatego, że pomaganie jest moją pasją, lubię się dzielić swoją wiedzą, a ogólnie moją pasją są mikroprocesory i sterowniki, które właśnie tu sobie ćwiczymy w kole.
Dlatego, że koło pozwala mi zrealizować moje pasje.
A ty?
I możemy się dobrze bawić razem ze znajomymi w sumie, którzy razem z nami są w tym kole.
I poznać fajnych ludzi.
No właśnie.
Bardzo.
Jest fajnie.
Wielkie przyjaźnie.
Jest bardzo fajnie.
Ponieważ mogę się tutaj realizować, lubię zarządzać i koordynować projektami, mogę przez to realizować swoje pasje.
Jestem przewodniczącą Koła Naukowego Automatyk, bo lubię oglądać zaangażowanie oraz pasję moich przyjaciół z koła.
Zajmuję się z, nasz, z moją grupą projektem automatycznej linii sortującej, która będzie sobie sprawdzała, jaki wymiar ma element, kolor i przekładała go odpowiedniej grodzi.
Dlatego, że mogę tu poznać ciekawych ludzi i wziąć udział w ciekawych projektach.
Poznałem super ludzi w kole.
Bardzo fajnie.
Potwierdzam.
Dzisiaj na spotkaniu było świetnie. Pan doktor oczywiście bardzo y, skrupulatnie tłumaczył wszystkie zagadnienia. Zajmowaliśmy się operacjami rotacji i tym podobnych. No i ogólnie było sympatycznie, czegoś się nauczyliśmy.